Jak to się zwykło mawiać, życie dostarcza nam najlepszych inspiracji o tym, o czym chcemy mówić, czy o tym, o czym chcemy pisać. I też tak było w przypadku tego odcinka, bo dzisiejszy odcinek będzie poświęcony
Zmianie pracy i o co w tym chodzi.
a konkretniej o moment, w którym powinniśmy zastanowić się, czy pracę powinniśmy zmienić. A dlaczego to istotne? No dlatego, że jeżeli wybierzemy zły moment na zmianę pracy, to pewne okazje czy pewne szanse mogą nam po prostu przejść koło nosa. Z drugiej strony, jeżeli na przykład będziemy przeciągać moment odejścia od jednego pracodawcy do drugiego, to może się zdarzyć, że nasze zdrowie psychiczne na tym znacząco ucierpi. Ucierpią nasze relacje z ludźmi, ucierpią nasze związki i ogólnie przełoży się, no, się to na całość jakości naszego życia. A zatem dzisiaj na ten temat zapraszam i zaczynamy. Do tego konkretnego tematu chciałem podejść w sposób bardzo autorski. Wiem, że w internecie mnóstwo jest takich publikacji, gdzie jest na przykład lista siedmiu czynników, które powinieneś czy powinnaś wziąć pod uwagę, jeżeli chcesz zmienić pracę. Natomiast sam proces decyzyjny w przypadku pracownika wygląda trochę inaczej. To nie jest lista po prostu czynników, które bierzesz pod uwagę, to jest proces. A żeby do tego procesu podejść, czy żeby ten proces przeprowadzić, to używamy do tego naszego mózgu. I wiem, że mówiłem Wam już o tej książce kilkukrotnie i nie, nie mam żadnych finansowych benefitów w zreklamowania tej książki, ale chodzi o to, że ta książka pokazuje, jak działa nasz mózg. A to, jak działa ma- nasz mózg, determinuje, w jaki sposób podejmujemy decyzję też o zmianie pracy. Ciekawe? Bardzo. Więc zacznijmy od tego, że nie możemy ignorować naszych emocji. Pierwsze pytanie, jakie musicie sobie postawić i każdy z nas musi sobie postawić, kiedy właśnie stoi przed dylematem związanym ze zmianą pracy, jest: jakie emocje czujesz, czy jakie emocje towarzyszą ci na myśl o zbliżającym się poniedziałku? Bo nie zrozum mnie źle. Praca to niekoniecznie musi być taka bajka Disneya, że z każdym dniem po prostu jesteś księciem albo księżniczką i ktoś cię odkrywa i proponuje ci niesamowite życie i beztroskie życie. Praca nie powinna powodować dużego dyskomfortu psychicznego. Jeżeli za każdym razem, kiedy myślisz o pracy, albo za każdym razem, kiedy kończy się weekend, zaczynasz panikować, zaczynasz być zestresowany i zaczynasz być z tego powodu smutny i niespokojny, to sygnał od twojego mózgu. To sygnał od części systemu pierwszego mózgu, czyli tego systemu emocjonalnego, który próbuje zaapelować do twojej racjonalnej części mózgu i powiedzieć ci, coś jest nie tak.
Więc jeżeli masz takie stany emocjonalne, bardzo negatywne stany emocjonalne, to sygnał o tym, że o zmianie pracy powinieneś czy powinnaś pomyśleć. Więc pierwszy element to jest rozgraniczenie. Jestem zadowolony albo akceptuję swoją pracę i nie ma ona negatywnego wpływu na moją psychikę i na moje życie, czy raczej mam pracę, ale jest to taka syzyfowa praca, taka praca, która powoduje bardzo duży dyskomfort psychiczny. Jeżeli jesteś w tym drugim buckecie, czy jesteś w tym drugim, w tej drugiej kategorii, no to zastanowimy się dalej, jak i kiedy powinieneś czy powinnaś pracę zmienić. Okej, czyli doszliśmy już do takiego etapu, że wiesz, że jest jakiś dyskomfort psychiczny związany z twoją pracą. I teraz z tego systemu numer jeden, czyli z tego systemu emocjonalnego, który alarmuje cię, musisz przejść do systemu drugiego swojego mózgu, czyli do tego systemu racjonalnego, logicznego. Na chwilę warto wyłączyć emocje. Emocje nam były potrzebne, żeby zrobić pierwszy krok, ale teraz będziemy starali się te emocje trochę wyłączać i będziemy starali się podejmować decyzje racjonalne. Wyodrębniłem takie trzy elementy, które mogą powodować takie uczucie napięcia emocjonalnego. W zależności, w której kategorii jednej z tych trzech się znajdujesz, no to inaczej powinieneś podejść do tematu związanego ze zmianą pracy. Pierwszy, taki najbardziej trywialny i taki najmniej ryzykowny dla twojej psychiki element czy kategoria jest związana z presją z otoczenia. Czyli jeżeli masz na przykład bardzo ambitną mamę czy tatę, albo bardzo ambitnego partnera, partnerkę, żonę, kochankę, którzy codziennie ci mówią zdobądź więcej, bądź liderem, bądź dyrektorem, bądź prezesem. A ty i tak czujesz się bardzo dobrze i komfortowo z tym, co wykonujesz na co dzień, to pewne napięcie emocjonalne jest w to, na, na ciebie narzucane, ale jest to takie napięcie, które nie wypływa z ciebie. To znaczy, że takie napięcie możesz trochę spushbackować, trochę zignorować, trochę, trochę starać się zarządzić relacjami z człowiekiem, który wywołuje to napięcie, bo praca tu nie jest problemem. Problemem jest ktoś z zewnątrz, a nie sama, samo stanowisko, które, które wykonujesz czy które piastujesz. Więc to pierwsza kategoria, taka najbardziej lightowa i taka, z którą sobie możemy najłatwiej poradzić. A teraz przejdziemy do dwóch pozostałych, które są już dużo trudniejsze. Te dwie pozostałe kategorie tak naprawdę moglibyśmy podsumować do takich krótkich określeń. Pierwsze określenie to jest mi źle, a drugie to określenie chcę, żeby było mi lepiej. Temat związany z jest mi źle powoduje albo związany jest z pewnymi czynnikami, które na co dzień wpływają na twoje życie, na twoją pracę, e, które powodują ten, to napięcie emocjonalne. Element związany, czy kategoria, która chce, żeby było mi lepiej, oznacza, że nie jest mi tak bardzo źle tu i teraz. Mogę w danej strukturze, czy w danej organizacji, w danym otoczeniu funkcjonować nadal komfortowo, po prostu jestem ambitny i chcę zdobywać więcej.
Kategoria jest mi źle jest zdefiniowana poprzez coś negatywnego, coś, co nas atakuje. Kategoria chcę, żeby było mi lepiej jest zdefiniowana poprzez ambicje, poprzez chęć zmiany do tego, że identyfikujesz się jako osoba, która ma, ma wyższy potencjał do wykonywania zadań versus te, które obecnie wykonujesz. Jeżeli jesteś w tej drugiej kategorii, czyli w kategorii, że chcesz, żeby ci było lepiej, chcesz się rozwijać i chcesz mieć nowe obowiązki i wszystkie benefity, które za tymi obowiązkami stoją, to sytuacja jest bardzo, bardzo komfortowa. To, co mógłbyś czy mogłabyś zrobić, moja rekomendacja oczywiście, to wyjść na rynek pracy. Wyjść na rynek pracy i aplikować o stanowiska czy o funkcje, które właśnie ambicjonalnie są dla Ciebie atrakcyjne. Czyli jeżeli jesteś menadżerem, a chcesz być dyrektorem, no to staraj się wysyłać C V na te funkcje dyrektorskie. Staraj się też dokładnie analizować oferty pracy. Chodzi o to, żeby wprowadzić pewien proces uczenia się. Chodzi o to, żeby zidentyfikować pewne kompetencje, których ci brakuje, które możesz, e, osiągnąć u obecnego pracodawcy z perspektywą tego, że mają ci się po-, mają posłużyć ci do tego, żeby w przyszłości, e, pozwolić ci się rozwijać czy awansować dalej. Więc ten element jest dosyć istotny, żeby zweryfikować swoje oczekiwania versus otoczenie zewnętrzne, versus rynek pracy, versus headhunterzy, versus działy H R-owe w innych firmach. Wysyłaj C V, chodź na rozmowę o pracę, ale nie frustruj się tylko dlatego, że tej pracy nie dostaniesz. Podejdź do tego mądrze i analizuj kompetencje, których ci brakuje. Zastanów się, jak te kompetencje możesz zdobyć. Czy są to szkolenia zewnętrzne, czy może obecny pracodawca w tym ci pomoże. Czyli, e, podejdź do tego w ten sposób, że jakby jak, jak do badania rynkowego, gdzie produktem jesteś ty. Przechodzimy do tego najbardziej trudnego elementu teraz, czyli do tej kategorii jest mi źle tu i teraz. Jest mi źle tu i teraz może być związane tak naprawdę z rzeczami, które możemy zarządzić i z rzeczami, których nie możemy zarządzić. Czyli jest to taki kolejny podział, jakby szczebel niżej, który pomoże nam, e, podjąć decyzję. Tematy, którymi możemy zarządzić, to tematy związane z wynagrodzeniem, tematy związane z czasem pracy, tematy związane z dojazdem. Dlaczego mówię, że możemy nimi zarządzić? Dlatego, że, e, dyskomfort psychiczny spowodowany ze, ze zbyt niskim wynagrodzeniem możesz zaadresować u swojego pracodawcy, ponieważ jeżeli to wynagrodzenie, ten element wynagrodzenia jest jedynym problemem, a masz dobre relacje z szefem, masz, y, wysoki performance, twoi biznes partnerzy wysoko yy, oceniają pracę z tobą, to możesz porozmawiać z H R-ami czy ze swoim szefem, jak ten temat, czyli zbyt niskiego twoim zdaniem wynagrodzenia zaadresować. Co możesz w sobie zmienić albo jaki plan ma na ciebie firma, żeby to wynagrodzenie ewentualnie ostatecznie uległo poprawie. Więc jest to temat, który jest zarządzalny. Tak samo jeżeli chodzi o czas pracy, jeżeli zaczniesz alarmować, że nie jesteś w stanie wyrobić się w tym czasie pracy z tymi obowiązkami i że jeżeli to się nie zmieni, to będziesz musiał wyjść na rynek pracy, a jesteś cenionym pracownikiem, to mądry pracodawca czy mądry menadżer powinien starać się pomóc ci rozwiązać taki problem. Więc to są tematy zarządzalne. A, i nawet temat związany z dojazdem do pracy, czy z kwestiami logistycznymi. No, żyjemy w świecie pandemii, żyjemy w świecie home office'ów, więc ten temat tym bardziej staje się łatwiejszy do zaadresowania, bo więcej jest możliwości elastycznej, e, elastycznego wykonywania pracy. No dobrze, a teraz przechodzimy do ostatniego kręgu piekieł, czyli do sytuacji, kiedy mamy duże zaangażowanie czy wypalenie emocjonalne, mamy temat związany z tym, że jest mi źle tu i teraz, jest to temat niezarządzalny. Co to jest? No to jest na przykład szef, któremu nie możecie ufać. To jest szef, który powoduje, że zamiast starać się was rozwijać, to knuje przeciwko wam. To jest e, toksyczna atmosfera w zespole, jakaś taka dzika, niezdrowa, toksyczna rywalizacja, podkładanie sobie świń. To są rzeczy, które ciężko wam będzie zarządzić, dlatego że jeżeli em, macie problem w relacjach z szefem, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że wy tego problemu nie rozwiążecie. Że możecie starać się ułagodzić trochę sytuację, możecie kupić sobie trochę czasu, żeby na przykład poszukać innej pracy, ale zawsze negatywnie nastawiony do was szef będzie dla was negatywny. Jeżeli nawet uda wam się zminimalizować jego mobbingowe zachowania, to i tak ten szef będzie za waszymi plecami starał się jak najmniej wam pomóc, żeby nie powiedzieć, że zaszkodzić. I w takich sytuacjach, w takich sytuacjach bardzo gorąco rekomenduję zmianę pracy. Bardzo gorąco rekomenduję to, żeby kupić sobie trochę czasu, czyli starać się tą niezarządzalną sytuacją troszkę zarządzić, ale tylko po to, żeby rozglądać się za ofertami czy za e, możliwościami, jakie oferuje rynek poza firmą, w której jesteście. Tak więc bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście jestem e, otwarty na nowe sugestie. Następny odcinek zainspirowany koleżanką Agnieszką i jej pytaniem, a w zasadzie sugestią, która bardzo mi się podoba, ale to dopiero za tydzień. Agnieszka, bardzo Ci dziękuję, a Wam życzę wszystkim miłego weekendu i znośnego tygodnia. E, tak, to od kogoś zapożyczyłem ten znośny tydzień. Przepraszam. E, trzymajcie się, cześć.